Niezły tyłek!
Co proszę?
Mówię, że ta twoja kiecka podkreśla co trzeba.
To się cieszę. Hej.
Co ty robisz?
Wsiadam, żeby się z tobą przejechać. Nie o to ci chodziło, kiedy trąbiłeś?
Tak. Wiesz, znaczy...
Dalej, zabawiaj pasażerkę.
Tak.
Mhm. No. To co? Twojej żonie nie przeszkadza, że trąbisz na laski?
Daj spokój. Ja tylko podziwiałem twoje wdzięki.
O. Wiesz, jeszcze ich wszystkich nie widziałeś.
Co niby masz na myśli?
No i jak?
O wielkie nieba! A!
Ojej! Czyżbym cię rozproszyła?
Niech to. Glin.
Witam. Proszę wysiąść z wozu.
Ja bardzo przepraszam. Zaraz to panu wyjaśnię.
Zapraszam.
Bardzo przepraszam, ale jestem tu z żoną i spieszyliśmy się do szpitala. Nie czuję się dobrze i...
Dobrze.
Dziękuję panu.
O, hej.
Powiedziałem mu, że jedziemy do szpitala.
Wiem.
Hej, gdzie cię wysadzić?
Nigdzie. Chciałam się z tobą przejechać. Zadzwoń, gdybyś chciał zobaczyć więcej.
Hej. Mam żonę.
Tak, wiem.
Ach, te laski.
Hej, skarbie.
Hej.
Jak twój dzień?
O, strasznie. Zgaga nie daje mi żyć. Masz jakieś proszki?
Tak.
A to niby co?
A co, nie widzisz? Czerwone majtki.
Ty kłamliwa świnio!
Posłuchaj! Nie mam pojęcia, kto mógł je tutaj zostawić.
Wyłaź z wozu natychmiast, ty draniu!
Przestań! No dobra, dobra, dobra. Dobra, kochanie. Kotku. Skarbie. Proszę.
Wyślę ci papiery rozwodowe.
Kotku. Proszę. Nie zostawiaj mnie tu. Szlag. Otwieraj! Wrobiłaś mnie! Czy to twoje majtki?
Szukasz kogoś?
Pan wybaczy. Piękny dziś dzień, nieprawdaż?
O tak.
Ja szukam dziewczyny. Nazywa się Riley Cyrus.
Tak, znam ją.
Serio?
Tak, to moja żona.
Ekstra.
A ty trzymasz jej majtki.
Co? <laughs> To dość zabawna historia, bo ja tylko... O, rety. Auć.
O, cześć. <laughs> Siemka.
Czemu?
Myślisz, że możesz zarywać do dziewczyn na ulicy?
Zniszczyła mi małżeństwo.
Tak, jasne.
Masz powiedzieć mojej żonie, że z tobą nie spałem.
Tak? A czego się spodziewałeś, trąbiąc na dziewczynę? Że wskoczę ci do wozu, bo jesteś niby taki ekstra i na mnie spojrzałeś?
Nie, ja, Rety, chciałem ci tylko powiedzieć komplement.
Komplement? Ale to nie był komplement, tylko wstrętny komentarz. I nie prosiłam o niego.
<laughs> Mogłaś go zignorować.
Chyba nie zdajesz sobie sprawy, jak często kobiety tego słuchają. Wstawaj.
Co?
Chcesz, żebym pomogła ci z żoną, czy nie? Dalej. Rusz się! Wrócę niedługo.
Po co tu przyszliśmy?
Zobaczysz, co spotyka kobiety podczas porannego joggingu.
Widziałeś?
Hej, dalej!
Dokąd się tak spieszysz, mała?
Hej.
Ej, ruchy, maleńka!
A co powiesz na cardio dzisiaj u mnie? He?
To ile komplementów naliczyłeś?
10?
Widzisz?
Ale nie uważasz, że sama ich prowokujesz? No wiesz, strojem i...
A, więc to moja wina, że faceci się na mnie gapią. Dobrze, w porządku.
Co ty wyprawiasz?
Zróbmy test.
Dziewczyno, zawiąż sznurówki.
O, dzięki.
Aha, niezły.
Niech to szlak. Słuchaj, miałaś rację. Przepraszam za swoje zachowanie. Nie zdawałem sobie sprawy, że zwykły jogging może być dla kobiety koszmarem. I to przez nas.
Tak.
Facetów.
Witam w prawdziwym świecie.
Serio, koleś, co jest? Czego od niej chcesz? Uprawia jogging. Nie możesz się powstrzymać, pacanie? Linda? Co ty tu robisz?
Hej. Jasne, że jej powiedziałam. Nie jestem potworem. Powodzenia.
Kochanie, ja... Przepraszam za swoje zachowanie. Dostałem nauczkę. Jeśli nie zechcesz dać mi drugiej szansy, zrozumiem to.
Wiesz, na drugą szansę trzeba sobie zasłużyć.
Zrobię co w mojej mocy.